Wczoraj idealny warunek pod ciebie, padało, lało, no a dzisiaj jak ci się jechało?
E, dzisiejszy dzień był typowo polityczny, czyli taki, żeby dowieść e, tytuł, bo to jest najważniejsze. E, po kilku sezonach startów w końcu mam tytuł. Przyznam, że, że naprawdę chyba zapracowałem sobie na ten tytuł. Dużo pracy włożyłem przez wiele lat i wyrzeczeń, żeby, mm, żeby zdobyć ten tytuł. Ale taka jest ta dyscyplina nieprzewidywalna. Zresztą to jest inna historia. Eee, bardzo dzisiaj mimo wszystko szybki dzień, dobre czasy. Szkoda, że nie założyłem opony do ataku, bo jak się okazuje, odcinek ten drugi w pętli można było naprawdę powalczyć z chłopakami. No ale plan był jeden, dowieść to do mety i wyciągnąć tytuł. Rok temu yy, różnie było na ostatnim odcinku, jak walczyliśmy o klasyfikację generalną. Dzisiaj też stojąc na starcie do ostatniego odcinka, absolutnie nie byłem głową, że to już jest, bo to jeszcze było bardzo daleko. Dopiero przekroczyliśmy metę stop i naprawdę się ucieszyłem, zeszło ze mnie takie, no dobra, jest.
Wczoraj czasy bardzo dobre, no ale dzisiaj też po suchym sobie dobrze radziłeś, ale powiedz, jak ci się wczoraj jechało?
Wczorajszy dzień y, mogę powiedzieć, że był najtrudniejszym, jakim jechałem, licząc nawet Mistrzostwa Świata. Na Mistrzostwa Świata nie jest tak trudno. Tam jest, na Mistrzostwa Świata jest fajnie, bo jest ładne widoki, te trasy są bardzo trudne, ale nie pod względem przeżycia, a tak tutaj wczoraj było. Ilość wody była niesamowicie, e, żadna nowa opona tego nie odbierała przy dwustu na godzinę, więc było ekstremalnie. E, dzisiejszy dzień bardzo szybki, fajnie, że te O S-y były dzisiaj blisko siebie, duża ilość kibiców mogła się tam znaleźć i faktycznie nawet sobie pomyślałem, kurde, jakbym nawet tutaj wypadł, czy tu, czy tu, to wiem, żebym szybko wrócił, bo naprawdę ich było sporo na trasie. Długi weekend, naprawdę jestem zmęczony, yy, ale bardzo zadowolony, bardzo dziękuję całemu zespołowi. E, przede wszystkim Zbyszek Stec, który zrobił kawał samochodu. To naprawdę jest urządzenie do, żeby iść. I naprawdę też chłopakom chciałbym od Zbyszka Steca bardzo podziękować za fantastyczny sezon i za serce włożone w samochód. Hot Wheels i Motul, dwie firmy, które mnie wspomagają w tym sezonie. Dzięki nim tutaj jestem. No i tyle. Widzimy się na Barbórce, a co potem, to czas pokaże.